Emmanuel, praise to God.
Emanuel, chwała Bogu.
My testimony is this.
Moje świadectwo jest takie.
My name is Mata Williams.
Nazywam się Mata Williams i mam pięćdziesiąt cztery lata.
I'm fifty-four years old, and I'm a mother of six children.
Jestem matką szóst-, sześciorga dzieci.
I'm from the U K, Bradford.
Jestem z Bradford z Anglii.
I was going up to Glasgow from Bradford to hear my daughter in a performance.
Kiedy podróżowałam do Glasgow pięć godzin pociągiem, to było dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące jedenastego roku.
It's five hours by train. This is on January the twenty-second, two thousand eleven. The next day, as I was traveling back at four o'clock P M, I started feeling violently sick.
Następnego dnia, kiedy z powrotem wracałam o czwartej po południu, poczułam, że jestem, że jestem bardzo chora.
I'm vomiting, diarrheaing, vomiting, diarrheaing for five hours.
Zaczęłam się cała trząść i miałam wymioty.
I'm vomiting all the way down to Bradford. By the time I arrived there, I was very, very weak.
Całą drogę do Bradford wymiotowałam. Kiedy dotarłam, byłam bardzo słaba i myślałam, że być może już koniec, już nie byłam w stanie więcej wymiotować.
And I thought maybe this is finished. I can't vomit anymore. There's nothing left in my body. Then when I went home to lie down, a new case of vomiting started.
Kiedy przyszłam do domu, aby się położyć, znowu zaczęło się wymioty.
This time it feels like my intestines is coming out of my body.
Tym cza-, wtedy po prostu yy, miałam wrażenie, że moje wnętrzności się po prostu rozlatują.
And then I don't know what to do. This is getting like twelve o'clock midnight. So I call my children, please get me my laptop.
Była dwunasta w nocy, wziąłem swój laptop i wiedziałam, że umieram.
I know I'm dying. Well, at least let me find somebody who can pray for me. So I told them to find Christian healing.
I chciałam znaleźć kogoś, kto mógłby o mnie się pomo- pomodlić.
When they pressed on YouTube, Prophet T B Joshua's face appeared.
I napisałam na Google chrześcijańskie uzdrowienie i nagle zobaczyłem proroka T B Joshuego i on zaczął się modlić, modlić bardzo mocno.
And then he started to pray, pray very strongly. And as he was praying, my body was starting to shake.
A kiedy on się modli, to moje, moje całe ciało zaczęło się trząść i on mówi: dotknij ekranu.
Then he said, touch the screen. So I touched the screen, and my body is just going crazy in the bed.
Ja dotknęłam ekranu i zaczęłam się trząść cała, na całym ciele.
Then after that,
Moje całe ciało zaczęło szaleć na łóżku.
I knew that I couldn't go to the hospital because there's not enough time.
I ja wiedziałem, że nie mogę iść do szpitala, ponieważ nie było wystarczająco czasu.
I knew that I'm actually dying, and this is the only chance that I have to, to live.
Ja wiedziałem, żebym umarła i to była ostatnia szansa, żeby przeżyć.
And God was speaking to me, you need to be prayed for.
I Bóg mówił do mnie, że ktoś się musi o mnie pomodlić.
And then as the prophet was praying for me, I don't know who is this person.
I kiedy prorok modlił się o mnie, ja go w ogóle nie znałam.
He's just praying very strongly. Then after that, he said to me, get up.
On bardzo mocno się modlił i po tym powiedział: powstań.
He told everybody, get up. So I got out of my bed, and then I felt some strength coming inside my body, and this huge monster, whatever it was, leaving with me.
On powiedział do wszystkich: powstań. A więc ja wstałam z łóżka i czułam, że jak moc zaczyna wchodzić do mojego ciała. I ten potężny monster, który był, wyszedł ze mnie.
And then I'm surprised because I've been lying in bed all this time. I couldn't move.
Ja byłam bardzo zdziwiona.
But then through the internet, T B Joshua was telling me, get out of bed, get up.
Ale wtedy przez internet prorok T B Joshua powiedział mi: powstań, wyjdź z tego łóżka.
So I got up, I went to the bathroom, I looked at my face.
Ja wstałam, poszłam do łazienki, aby spojrzeć na swoją twarz.
I had lost so much weight from my body.
Ja straciłam tak wiele, yy, tak wiele po prostu yy, masy ciała i ja widziałem normalnie śmierć, widziałem szkielet, swój szkielet i ja wiedziałem, że to była sytuacja śmierci i życia.
I just looked at my face and I saw the mask of a skeleton there. Then I realized that this life and death situation is just through the grace of God. And it, through this Man of God, I'm alive today.
Przez tego męża Bożego ja przez niego dzisiaj żyję.
I never saw him before in my life. Then the next day, I got my children to try to find out who is he, where's he from, what's his church.
Nigdy nie widziałem go w swoim życiu wcześniej. Następnego dnia wziąłem swoje dzieci i chciałem się dowiedzieć, kim on jest, skąd on jest, gdzie jest jego kościół i znalazłam, że on jest z Nigerii.
And then they found out he's in Nigeria. So I think I want to go and thank him. <laughs> But I thank God for this.
I ja pomyślałem, ja muszę iść i mu podziękować. I dziękuję Bogu za to.
So I'm just, I, I'm just indebted to God, to Jesus, to, to Prophet T B Joshua that I'm alive today.
Ja jestem całkowicie zadłużona Bogu przez proroka T B Joshua, że przez niego Bóg zachował mnie przy życiu.
And it's a very big, big privilege.
Jest to dla mnie wielki przywilej.
That's all. You have listened to that?
Słyszeliście to?
Ah, you, through YouTube,
Przez YouTube'a.
just like that. He never knew this is from Nigeria.
Po prostu tak. Ona nigdy nie wiedziała, że to jest z Nigerii,
But after the prayer, the solution came.
ale po, mod- po modlitwie przyszło rozwiązanie.
He now said, let me look for it. That's all. YouTube.
I to wszystko, YouTube.
So glory be to God.
Chwała niech będzie Bogu.
So thank you, thank you.
We believe you have been inspired by the clip you have just watched.
Dziękujemy Tobie. Wierzymy, że zostałeś zainspirowany klipem, który właśnie oglądałeś.
Click here to subscribe to witness more of God's power at work in our generation today and stay up to date with the latest prophecies, deliverances, sermons, and testimonies from the Synagogue Church of All Nations.
Kliknij poniżej na przycisk subskrybuj, aby być świadkiem mocy Bożej działającej dzisiaj w naszej generacji. Bądź na bieżąco z ostatnimi proroctwami, uwolnieniami, kazaniami i świadectwami Synagogi Kościoła Wszystkich Narodów.
Emmanuel T V, changing lives, changing nations, and changing the world.
Emmanuel T V zmienia życia, zmienia narody i zmienia świat.